Hejka, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj jedziemy na Seszele. Więc tak, jest już 10:20, o 12 wyjeżdżamy, bo o 19, matko włosa, o 19 mamy samolot z Warszawy do Stambułu i ze Stambułu mamy 2 godziny przesiadki ze Stambułu do Mahe. I no, nie mogę się doczekać. Jeszcze w domu teraz pojadę do Biedronki, do Rossmanna, kupić jeszcze kilka rzeczy i jakieś przekąski. I tak, nie mogę się doczekać. Okej, więc wyjechaliśmy już <laughs> 2 godziny temu z domu. <laughs> Zapomniałam nagrać. I teraz się zatrzymaliśmy na stacji benzynowej, na łazienkę, właśnie Olek przyszedł. I jedziemy dalej. Za 2 godziny będziemy w Warszawie. I na lotnisku pójdziemy. <laughs> Spokojnie. Jedziemy. Ja chyba teraz będę spała, bo chcę mi się spać. No zauważyłam. Zjadł mi chipsy i już poszedł spać. Tak, a jeszcze mamy kanapki od babci. Więc
Ja chciałam kupić sobie hot doga, ale nie mam pieniędzy.
mogłeś poczekać na rodziców.
No ale rodzice powiedzieli, że mam zjeść kanapkę.
Aha. <laughs> Ma sens.
O mama!
Jesteśmy już na lotnisku i czekamy, żeby nadać bagaże. I no. Tak, to są nasze bagaże. I Olek bardzo mądrze wziął wodę. Zresztą ja też muszę ją wypić teraz całą. Więc no.
Taki niebieski samolot.
Okej, matko, co mi się stało z tymi? Nieważne. <laughs> Wylądowaliśmy właśnie, idziemy sobie. Nie wiem, gdzie my idziemy. Oglądamy lotnisko, bo jest bardzo ładne. Się przechadzamy. I tak, może znajdziemy lounge'a, ale nie wiem, zależy jak tam czas leci. I tak. <laughs> Zaraz wam pokażę, jakie ładne lotnisko. Jakie ładne świąteczne dekoracje.
Już Christmas jest.
Co?
Już jest Christmas.
Christmasowo jest, no. Więc stwierdziliśmy, że nie idziemy do lounge, bo już właśnie nas wołają do gate'u. Więc poszliśmy do łazienki, tylko sobie nalejemy jeszcze wody do bidonów i idziemy do gate'u. Więc tak. No.
Okej, jesteśmy już w samolocie. Siedzimy sobie sami, tu nikt na razie nie siedzi. Więc dobrze. Tylko siedzimy na tym, gdzie mamy, niby mamy dużo miejsca na nogi, ale musieliśmy wszystko na górę odłożyć. Wszystkie rzeczy, więc no.
Żeby mieć więcej miejsca na nogi.
Co?
Żeby mieć jeszcze więcej. Ale to normalnie pytało się w Minecrafta, bo nie dość, że można pisać na czacie.
No.
Tylko że nie dałoby się włączyć, bo nie ma slasha, ale jest T.
No. Tak.
To można przejść Minecrafta, bo nawet jest ten. I to jest taki pad, i to jest taka klawiaturka, to jest Xboxa.
No. Tak. Ale no, boli mnie gardło, więc głupio. No. I fajne jest to, że właśnie lecimy tymi samymi liniami co wcześniej. Czyli będę mogła obejrzeć ten, jakby dokończyć film, który wcześniej zaczęłam. Bo wcześniej oglądałam ten Elemental, Między nami żywiołami. Bardzo fajny, polecam. I zaczęłam oglądać Hi God It's Me Margaret i chcę to dokończyć. Bo jest ciekawe, ale obejrzałam tak 40 minut dopiero, więc tak, to designerskie słuchawki. Wylądowaliśmy właśnie i czekamy na coś, nie wiem na co. Spałam praktycznie cały czas. I no. Tak. Wszystko mnie. Czekamy właśnie na tutaj przy wyjściu lotnisku. Tutaj są samochody. A tu jest Olek. Czekamy na samochód. Tata właśnie wymienił euro na rupie i czekają właśnie tam w kolejce jeszcze po SIM, kartę. I tak, jest tak gorąco, że ja zaraz się utopię. Umieram w tym momencie. Moje nogi nie czują już nóg. Więc mi te spodnie są takie gorące, że to jest jakiś hit. Ja nie wiem. Umieram. Okej, dojechaliśmy już. Taki mamy widoczek. Tu jest nasz apartment jakby. Apartament. O, i ogólnie pada deszcz, bo jest pora deszczowa. To ja jestem w stroju kąpielowym już, bo jest tak gorąco, że ja nie mogę, ale stwierdziłam, że muszę jakby po prostu się przebrałam od razu. Nie wiem, kiedy idziemy na plażę. I no, będę jeszcze chcę umyć twarz, bo czuję się brudno strasznie. Więc tak. Ale to było na tyle z tego odcinka. Zobaczcie następny, bo tam będziemy nagrywać dalej.